Ja od razu idę na... Na co idę? Na rąbanie drzew idę.
Ty, a co się robi z tym, co my tu mamy? Kwarcem.
Jakim kwarcem?
No kwarc mamy, czy jak to się nazywa?
Krzemień.
Cyna, cyna, cyna. Co to z tą cyną? Co z tą cyną robimy?
Cyna też trzeba przepolić.
A, czyli przepulamy też.
Wszystko, co mamy, przepolamy.
Dobra.
Najpierw miedź przepolamy.
To ja tam wezmę, to przeniesę, aha?
Ja do skrzynki możesz wsadzić, a ja idę ten. Jem malinkę.
Gdzie?
Nie, nie mogę jeść malinki. Jem grzybka. Idę rąbać drewno. Oby nie było najazdu. Stypa, ty gra z nami czy nie? Bo ja nie rozumiem.
No ja nie mam Valheima.
To jest stypa nawet tu chodzi.
Gdzie?
To jest stypa, stary.
Gdzie chodzi?
No chodź, tu jest stypa. Ale jest prankster jesteście, haha.
<laughs>
Ale jesteście pranksterzy. Boże.
Cześć, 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 to ja, to ja.
Jest Stypagrim, jest Stypagrim, jest Stypagrim.
To ja, to ja. Nie.
<laughs>
Co, skrzynki się sprzedały, czy co?
Ale wszystko żeś zepsuł dzisiaj, nie? My z Erykiem taki plan mieliśmy i nagle patrzę na grupę, a ty, ej, co to?
No.
A ja mówię, no i...
<laughs> No.
Ale to miła niespodzianka.
A pokaż mu kilofa, pokaż mu kilofa.
Czekaj, ja nie wiem, o, to jest chyba to?
Ta, nie, to jest motyka.
To?
To, nie, to jeszcze inna.
Takie coś.
To to, o.
No.
Czyli co, sam sobie zrobiłeś bossa na solo?
Nie, wczoraj z nim zrobiłem. Wczoraj ja go chłopie uczyłem, jak was nie było.
Ale że co, mieliście inny świat, czy co?
Kupiliśmy Valheima, go namówiłem. I żeśmy grali. Tak, no na innym, ja jakby inną postacią grałem w ogóle, żeby od zera z nim.
Tak, no.
Aha, i on to po prostu tu przeniosłeś.
Tak, i zabiliśmy tego bossa i on tutaj te itemy przeniósł.
A, zajebiście, no to fajnie, no to spoko. No i zajebiście, trzeba łóżko zaraz zrobić.
No.
No i stypa w końcu my.
Stypagrim jest.
Stypa Grim. Widzę, też mu dałeś, tak kazałeś takie ładne imionko wymyśleć.
No pewnie, że tak.
Ale sam wymyśliłem. Wziąłem imiona wikingów i tam Grim, jakiś Gum, coś i mówię, dobra, Stypa Grim.
Wymyślił sam.
I Eryk powiedział, że mam to wziąć, bo brzmi jak jakieś tabletki, czy coś takiego.
Ta, no chłopie jak lekarstwo brzmi.
Stypa Grim.
No kurwa, na kaszel, nie? Weź Stypagrim. O nie!
Uwaga! Uwaga!
Ja widzę, widzę. Ała!
O co tu się podziało?
Ole, dostałbyś do bomby, ty. Ale czarne jeszcze nie byliście.
Nie, nie, nie byliśmy. Zrobiliśmy tylko kilofa, stary, i ten. I żeśmy poszli na Rocketa.
No ale to dużo nie stracił. Tylko czarny las w sumie, a czarny las no to...
Bo wiedziałem, że ty będziesz dzisiaj, to wiem, że go jeszcze go w dwóch zapoznamy. Ja mam, stary, brązu mam 8 na razie.
Ile ich gwoździe kosztują?
20 gwoździ zrobiłem z jednego brązu. O ja pierdolę, podnieście se gwoździe, chłopaki.
Za dużo, za dużo zrobiłeś chyba.
Czemu?
Kurde. No dobra, ciul, pokaż mi to.
Macie, weźcie se, podnieście gwoździe z brązu i brąz.
Dobra,
Podnieśliście?
Ja nic nie podniosłem.
wrzucam stypa teraz ty wrzucam.
To zaraz daj stypie.
A, mam.
Stypie podnieś i jeszcze gwoździe.
Mam.
40 gwoździ mam, ty.
I teraz tak, pod piątką meble, nie, wyrób. Nie, wyrób. A i teraz kociołek. Kociołek musimy zrobić kociołek dzisiaj.
Jak Medalix.
Kociołek będzie i dzięki temu będzie robić sobie jeszcze lepsze jedzonko.
A gdzie jest kociołek? Ja nie widzę. A widzę, widzę.
Młot musisz wziąć.
10 cyny, no to lecimy.
I musimy zrobić sobie wózek. Wózek kosztuje 20 drewna i 10 gwoździ. Tratwa. Tratwa na razie jest bez sensu.
Ty, ale ten brąz to chyba do chaty, co? Będę dawał.
Może tam leżeć, nie?
A gdzie jest ten wózek do zrobienia, albo ten kociołek?
W młocie.
W warsztacie.
Ta, nie, w młocie.
A w młocie on jest do zrobienia i wózek też, tak?
Tylko wózek jest. Nie ma kół.
A kociołek w sensie.
Kociołek też.
A wózek jest wózek. I co, i możemy sobie pchać se to?
No zaraz, idź, chodźcie spać najpierw.
To dajcie, ja zrobię. Idziemy spać. Moje jest łóżko.
Idziemy spać. Idziemy spać. Jak już stypa jest ogarnięty, to idziemy do Czarnego Lasu.
Idziemy spać. Jeszcze do czarnego lasu, a nie robimy tego wózka, jak mamy tyle gwoździ?
No, właśnie z wózkiem pójdziemy.
O kurde. No to akurat młody pchał.
Właśnie o to chodzi, żeby właśnie ten wózek do tego jest. Wózek.
Aha, i będziemy sobie mogli na to cynę wpierdolić.
Tak jest, wózek to jest taki przenośny plecak.
Poczekaj, odsuń się.
A możesz 3 postawić? Możesz, nie?
Ale dwa na razie, nie ma co. Właśnie potem się przydadzą do statku jeszcze.
Ty masz tak mało życia, Ari?
Ty trochę mało mam.
No właśnie sobie jedzonko właśnie zadam, żeby mieć więcej.
Aha.
Mi się teraz regeneruje. Bo w domku nie warto jeść, jak nic nie robisz, bo tu jedzenie nie
No wie.
Tak, wiem, wiem.
jest potrzebne, tylko jest jakby daje ci duże profity, a dlatego warto jeść. On też się niszczy, jak gdzieś ważycie jakieś tam skały i tak dalej, więc warto nie przypierdzielać tym
Tak.
Aha, on się niszczy.
mocno. Tak.
Nie przypierdzielać.
A można go naprawić tym?
I tak, chyba tak.
Młotem? No.
Chyba tak. Idziemy tu.
A zamknęliście drzwi.
Patrzyłem na drzwi, sorry. Ej, chodź spróbuję ci młotem zobaczyć.
Otwarte są. Stypa, weź zobacz.
Co?
Nie ma. Aha, warsztat, przy warsztacie mogę. Idź zobacz drzwi, czy są zamknięte.
Są otwarte, ja widzę stąd. Zamknij.
A mi zasłań... Otwarte są, widzę też.
A jak są otwarte, to co? Mogą stwory nam wejść i rozwalić coś?
Ta.
Si.
Bo są takie jakby rajdy na naszą bazę.
Ta, i jakby co, to hasło jest takie.
Okej, okej.
Las się porusza.
To wtedy musisz zapierdalać do chaty, bronić chatę.
Jak się las porusza... Ta, my chłopie mieliśmy, kurwa, pierwszej nocy w tym domu mieliśmy. Jeszcze nawet nie był skończony, nie?
Tu, a przez okno nie wejdą?
Nie.
Nie, bo jak mamy ogłoszenie.
O, ja zrobiłem takie okno. A zresztą te okna są tworzone przeze mnie i tam się nie da przejść.
U góry jest. Aha, daszek po prostu, okej.
Chodź, Stypa, chodź.
Idę, idę. Pozamykałem drzwi.
Ogólnie te wózki się lubią pagować, więc uwaga, nie?
Dobra, ja jednego zabiłem.
Co?
Dobra, Stypa.
Szarła. Szarzeła.
Ogólnie Stypa
Ty zabijesz szarzełka.
A.
w czarnym lesie sam się nie bij, uwierz mi.
Tutaj w tym czarnym lesie uważaj.
Dobra, to idę do was.
A jak widzisz coś dużego niebieskiego, krzycz.
Jak... No.
O, teraz wyskoczyło mi czarny las dopiero.
Ta, drzyj mordę i uciekaj, nie?
Tu idziemy.
Ty, on nie jest zbyt czarny, chyba że dopiero będzie.
Taki ciemny jest troszeczkę.
Jest ciemniej, no.
Niebieski u mnie.
No taki niebieskawy jest, no.
No, no.
No jakby tak się nazywa biom, no wiesz, no.
Co?
Podnosić oset?
Tak, oseta.
Ej, a co pisaliście ten, coś, bo Kuba dał smutną buźkę i że nie zrobimy nic nadzwyczaj, czy coś tam.
No bo on pewnie, wiesz, nie chciał ominąć czegoś, nie?
No, no.
A i więc będziemy to, co on robił z nami, a ty nie robiłeś, jakby w ten sposób będziemy robić.
Dokładnie. Będziemy po prostu ulepszać się tak jak...
A ja mogę skoczyć na wózek i będziesz mnie wiózł?
Ty, Joze.
No.
Jakoś tak było, ale spadasz ogólnie, jest tak.
Ale ciężej jest. Nie, nie spada.
Ciężej jest, czy nie?
Trochę jest, ale jak sprintem to
Ja nie spadam.
Dobra, chodźcie do mnie.
zapierdalam.
Jesteście tu?
Wyskakuj z typa.
Weź.
A jak puścić wózek?
Dobra, czekaj.
No jak masz, najedź sobie jakby na linki pod sobą.
A, użyj. O nie!
On spada, łap go.
O.
Musisz tak, żeby on stał.
Jezu, dobrze, że go złapałem. Dobra, i leży.
Dobra, i teraz tak, no już tu mamy, idziemy teraz tutaj. I w lesie masz takie kopy właśnie. I to jest miedź. I bierzesz sobie kilof do ręki.
Masz napisane, że jest miedź.
Tak.
Patrz, widzisz, bo się tak świeci tu trochę. Bo są zwykłe kamienie.
Okej, okej. Złoże miedzi, no, no.
One duże, Jezu, one duże.
Wchodzisz, mega dużo jest. No i wchodzisz i se walisz.
I lutujesz.
I do wózka.
Tylko bo bardzo ciężka jest miedź.
A skąd wiem, kiedy ten?
Tak, więc wyświetli ci się.
Aha, rozwala ci się.
Rozwalić.
I nie zawsze dostajesz, czasami nie zawsze dostajesz jakby, nie?
Uuu.
Jest jakby tak.
Ale czasami może dostać stary 4 nawet ostatnio dostaliśmy chyba, nie?
No. Ta.
Dobra, na czerwono mi świeci, to już nic
Mięso.
Ta.
Ty.
nie zrobię.
Ale czy my potrzebujemy głowy tych?
Szarła, brutala i szarła zwykłego?
No, coś trzeba będzie włożyć do tego, jako <gasps> twarde drewno rozwaliłem, ty.
Czym?
Rozwalajcie sosny.
Czemu?
Dostałem jakąś inną w ogóle nową rzecz. Jakby dostałem nowe receptury, czyli... <gasps> Atak szarłów!
O nie! Czekaj, biję sosnę! Dasz radę?
Chyba, żeby nie na wózek. Przy rozdupce.
Dobra, idę. Słuchaj mnie, zostaw go lepiej.
Czy jednak możesz bić to twarde drewno, nie wiedziałem.
Gdzie?
Kurde, panowie, przepraszam.
No mówiłem, że tu... O kur... ty cwe...
Nie mam drewna. A nie, mam.
Jest zbyt odkryty, what the fuck?
Kuźwa.
Dach chyba, dach.
Dajcie mi drewno, ja mam. Czekajcie, se walnę książkę. Jakiegoś.
Mogę ci dać.
Nie, se walnę jodłę.
Działa, działa.
Działa?
Działa, zrobiłem.
A wiecie, dlaczego ten drzewo nie jest głodne?
Bo jodło.
Bo jodło.
A jodło, no. <laughs>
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 Teraz wzdłuż wody, bo wzdłuż wody jest cyna.
A jak będę widział tą cynę?
Walnąć.
Co się dzieje?
To był...
Nie!
Nie!
Jest, złapałem, bo ten Hugin pierdolony. Widziałeś, jak mało brakowało?
Widziałem już, przecież to 3/4 już w wodzie było.
No, to całe już było w wodzie, ja wskoczyłem po prostu do wody. Ja pierdolę.
A Ari Ignar tak stoi, o Boże.
Ja zabijam mewę, żeby pióra. O kurwa.
O nie, rozjebałeś wózek! Łap to!
Łapcie, łapcie te wszystkie gówna, w sensie, żeby ono nie spadło do wody.
Co się dzieje?
Kurwa. Ja to miałem podawać.
Weź, można naprawić ten wózek, nie?
No właśnie idę, gdzie jest ten wózek?
Tu jest, już go ci ten.
Naprawiłem.
Naprawiłeś?
Tak.
Cały jest naprawiony?
Tak. Dobra, idę dalej. Plecy dwóch, brutal, stypa, ruszaj się!
Kurde. No bo kawę piłem.
Muszę zjeść, czekajcie. Szybko, o jelenia.
Ja się walę z brutalem. O!
Czekaj.
Co teraz, jak ty nie żyjesz?
No biegnę do was po prostu.
Jest jego jest sobie jego taki, no, nagrobek i tu są jego itemy jakby. Więc tego nie bierz, on sam po to przyjdzie.
Ła.
Uciekaj, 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 uciekaj. Jak ja...
Uciekam, uciekam. Tylko nie mam kondychy.
A co się dzieje?
No prawie mnie ubił. Mam 11 HP.
Ej, ale ja zjadłem szamę. Aha, bo mi się nie zdążyło zregenerować życie. Zapominam zawsze, że to się regeneruje. Ej, daleko wy jesteście w ogóle?
Dobra, zabiłem go. Chodź, stypa, chodź.
Nie, nie jesteście tragicznie daleko.
Dobra, postawię pochodnię, tu chodź zimno tu. Czekamy na niego. Naszego idiotę.
Uga buga, uga buga,
Co się...
Łuka, łuka, łuka czaka, łuka czaka, u, u.
uga buga, uga buga, uga buga.
Łuka czaka, łuka czaka, u, u, u.
<laughs>
<laughs> Zbierajcie cynę tam nad tą wodą. O ty szarze...
Troll! Troll! Troll!
Gdzie?
Stypa!
Karzeł brutal. Strzelam. Ej, dobra, ja chyba już jestem dead, co?
Stypa, uciekaj, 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 uciekaj.
Jeszcze kamienie jakieś spadające i dostałem kamieniem spod.
Dobra, ja już pinguję to miejsce, gdzie są...
Jedę do jedzenia.
Ginę.
To macie trolla? Na tym moim śmierci?
No.
Ta.
O umrę!
<laughs> Też mam chyba mieć, to jest mieć? Ta. Szybko pinguję.
Nie, no dobra, ja uciekam od trolla, a tu... Ej, kamieniami mnie rzuca jakiś debil.
Kurwa, trolling. Zatruł mnie.
Dobra, ja nie żyję zaraz.
Zdechnę, zdechnę, zdechnę.
Ej, ja mam 5 szarzełów na sobie.
Zdechnę, zdechłem.
Troll jest na mnie, troll jest na mnie.
Zdechłem.
Dobra, nie, ja też już nie żyję zaraz. Nie mam szans.
Zdechłem, bo mnie otruł mnie.
Wziąłeś ten wózek jakoś?
Nie, co ty?
Gdzie jest ten troll, ty?
Ty, ja nie... Ej, gdzie jest ten wózek?
Obok mojej śmierci jest tu. Tu gdzieś jest.
Właśnie tu jestem gdzieś. A, widzę, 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 widzę ten.
Nie. No.
Dobra, wózek stoi, jest okej.
Walimy go? Stypa podchodzisz?
No ja jestem jeszcze chyba daleko od was trochę.
Poczekaj, poczekaj, Kuba. Przepraszam. Przepraszam, Eryk, przepraszam. On to ma swoje leże, wiesz chyba, Eryk.
Więc uważaj. I z trzech stron go weźmiemy jakby.
Z łuku strzelać, o widzę go.
Tak.
Idzie, dobra.
Jeszcze nie strzelaj. Lutujemy go?
Czekaj, ja już jestem, no możemy.
A mam strzelać z łuku, czy jak?
Tak.
Tak, no z łuku.
Dobra.
Z jego tego z łuku. 3, 4.
Raz, dwa, trzy.
O, dostał potężnie. O, już idzie na Eryka. Eryk, ty uciekaj. Wywalimy go w plecy.
Oj, tu miecie znowu.
Kurde, jestem niby blisko, o.
Jest za mną?
Ty, czekaj, bo on... Ta, on cię goni z maczugą. Na mnie leci, na mnie.
Albo na mnie.
Teraz na mnie leci.
Na wszystkich naraz.
O!
Jeszcze szarzo dwie gwiazdki jeszcze jest obok. Dobra, ja mam Kongo, ja mam trolla i dwa szarły.
Ej, dwie gwiazdki, ty!
No mówię, on jest mocny. Trolla, najpierw trolla walcie.
Ej, tu... A, to ja nie mam staminy, wiesz? Rozdzielmy się, rozdzielmy się, rozdzielmy się.
Ja mam staminy.
Zginę. Nie, przeżyłem. Ale dostałem takiego gonga. Zginę, 100%.
Wal do niego, wal do niego, wal do niego, Filip.
Zginę.
Wale, wale.
Zginąłem. Kurwa mać, no bo nie mam staminy. Ja jej.
Nice.
No i nice.
Macie ich?
Tak, zabiliśmy wszystkich.
Dobra, zajebiście, kurwa.
O, już.
No i to co właśnie mówiłem, te bitwy są chyba ciężkie tutaj w tej grze. Itemy sobie naprawię i możemy iść teraz tyle szukać.
Wiesz co, nie biegajcie, najlepiej biegać sobie na chodzonego, bo jak potem jest Kongo, to ta stamina musi się nam przydać, żeby nam ten...
Nie podjadę tu pod górę, stary.
To tu na dół, no dół idziemy.
Nie, to był hit, jak mnie goniło 5 szarzełów, troll i biegnę, biegnę, patrzę, a tam z 10 szkieletów przede mną. Mówię, nie no, koniec. Nie wiem, jak ja to przeżyłem w sumie. Ej, jeszcze jeden.
Ty nie masz typa tarczy?
Nie.
To masz moją.
Czemu? Nie no, mam.
Bo ci się przyda.
No tak, bo on wózek ciągnie na razie, no.
To masz.
Tu jest cyna, zobacz, chodź.
Jakby bierzesz w prawą rękę, naraz możesz to mieć wyciągnięte z bronią.
Ta.
Dobra, mam.
Tylko nie złu.
Tylko musisz dać sobie w slocie 1.8, nie? Musisz mieć to w slocie.
Mam.
Tu masz cynę, widzisz?
I to też kopiesz tym, kilo.
Dobra.
I bierzesz kilof i no pierdolosz.
A, złożę cenę.
Nie łotykę, <laughs> kurwa.
Oj!
<laughs> Czekaj, bo zrobiłem, masę podnieść.
No nieźle, stypa, <laughs> go kurwa walił.
Tak.
No co? 3 razy go trafiłem, albo 2.
Uważaj, Stypagmir. Stypagrim. Stypagrim można było. Kurwa.
<laughs> Papa.
A wy jak się odradzacie, to w domku, tak?
Kurwa.
Ta, bo tam masz łóżko jakby.
No.
Wózek spada! Ale... To jest... <gasps> Tu jest biom zimowy.
Ej, czekajcie, też chcę zobaczyć.
Ja pitole. My tam na sekundę wejdziemy, to zginiemy. Bo tam mrozisz się.
Takie atrakcje tylko ze stypą.
Też chcę zobaczyć, też chcę zobaczyć.
No to...
Siema.
Pomóż mi, bo ja nie mogę utrzymać wózka.
Hello.
Pchnij mi tam wózek od dołu.
Pcham, pcham.
Stypa, pchaj też.
Też pcham, też pcham.
A chcę zobaczyć ten.
Kurwa.
Ale ten biom zajebiście wygląda.
Zaraz zobaczysz, tylko popchamy to.
Pchujcie.
Nie, tu pchamy, trzeba w bok, kurwa.
O, Bóg, pchuj.
Trzymaj, żeby mu nie spadło. Trzymaj mu, żeby nie spadło.
Dobra,
Pokoloko.
Ty pchaj do przodu, ty pchaj do przodu, ja... Dobra, idę zobaczyć biom.
dobra, już
Ja tu jeszcze ci popcham.
No pchuj ten wózek.
Pcham!
Dawaj, kurwa, do boku, do boku. Dobra, idę odpoczynku, bo nie mam staminy. Chłopaki, ja idę naokoło. Łe, wózek mi leci, nie!
O! <laughs> Ale się wszyscy rzucają, kurwa, żeby trzymać.
Dobra, mam go.
<laughs>
Jezu, jak dawno nie widziałem tego domku, mi tak się przyjemnie zrobiło na serduszko, go widzę.
No, tak, taki jest kurwa spokój taki trochę, nie? A my wchodzimy, a tam zaraz las się porusza.
No pchuj ten wózek.
No pchom.
Jo.
Nie no, jeszcze... Debil. Po co on się pcha, jak wie, że zginie?
Nie debil, bo jedzenie nam da.
Dobra, jesteśmy.
Idę po cynę.
Co ty zbierzesz cynę?
No do tego garnka.
A, to tak. Znaczy to kociołek na dole możesz postawić w sumie.
I tyle z kuchni. No i dobra.
Weź go postaw na dole.
Tylko nie mam tej cyny, stary.
No, zajmowałem może.
Czekaj, ile z cyny? 20, dobra, czekaj, ja ci oddam wszystko tu. Tylko sobie wezmę 10 cyny, bo potrzebuję. Aha, ten kociołek nie musi być nad ogniem.
Szymon?
Chyba nie właśnie.
A ty to jeszcze chciałeś? Czekaj.
Pokaż. To oczywiście.
A to? I to?
Oczywiście.
Dobra.
Jeszcze jak?
<laughs>
Ruszt wymaga pod nim rozpalonego ogniska.
Czyli jednak tak. No to wiesz co?
Ty, a jakby go wstawić tu, za naszym dym? Za naszym spankiem?
Nie. Wiesz co mi się wydaje, że po prostu weź królewski dżem. To jest to właśnie. Królewski dżem jest OP. Weź rozwal tu. Tu gdzie stoję. Postaw tu.
Poczekaj, a nie da się o.
Tu gdzie stoję, rozwal to. Poszerz, zrób taki kwadracik, tak jak jest tutaj. I postaw ten. Ognisko. Po prostu. Oceny trochę jeszcze jest do przepalenia. Bo wszystko jest do przepalenia jest.
To idę.
Mamy te kostki jeszcze?
Jakie kostki? Leżały.
To ja wezmę, wiesz co, zrobię drugi wyrób. Odlewnia. 20 kamienia potrzebuję.
O, tak wygląda. Aha, i tu takie się gotuje rzeczy.
Jo. Za daleko pokazuj. Użyj mi. Teraz co? Aha, i dajesz 8 jagód. I tamtego to królewski dżem.
A to daleko to jest, bez kitu. To przesunę po prostu bliżej.
No, przesuń po prostu.
Wziąłem ją? Wziąłem. A i tu wszędzie ten plaster miodu jest potrzebny. Dobra, daj mi mięso. Wszystko pogotuję. Co nie gotowane.
To mięso masz tu w tej górnej na środku.
Dobra.
Dobra, to ja bym mógłby tak ktoś z was przypilnować, żeby co jakiś czas tam węgla dorzucić do tych, a ja idę po drewno, bo nie ma drewna. Pójdę z wózkiem do wózka do ładował drewno.
Ej, w ogóle nie wiem, kiedy minął czas między 23:30 a teraz pierwszą w nocy.
No, ta gra tak właśnie działa, stary.
Pierwsza w nocy jest?
No, za 5.
Mam 33 brązu, dobra. Czemu nie go zrobić? Aha, bo skrawki skóry potrzebuję jeszcze z dzika.
O, nazwę to rośliny.
Skrap.
A jakiś dinozaur?
Nix w sensie?
Nie wiem.
Prawdopodobnie to jest ten twój dinozaur właśnie.
Pewnie tak.
Chyba że miecz, ale miecz... Nie, no nie, topór, wszyscy topór na razie pójdziemy. Zapraszam po topory. Ile jest?
Ogon Nixy też tu wkładam.
Ile jest tej
Chociaż nie, do jedzonka. 15.
No, zobaczymy ile potrzeba na pelerynę. Ale nie w kuźni, tylko w warsztacie. Tunika jest skóry o nie, właśnie. A peleryna jak kosztuje? Jest peleryna. Ze skóry jelenia, tylko nie trolla.
W gwoździe.
Ale czekajcie, bo to w sumie... Czy to jest sens? Bo kosztuje jedna kosztuje 10.
Jedna co, peleryna?
No.
A ile ona daje?
Daje 500, ja mam 500 wytrzymałości. Jeden pancerz i daje tak. Plus 15 do skradania się. Ale a można zrobić sobie ze skóry jelenia i też daje jeden pancerz. Jest po prostu mniej wytrzymały i nie ma tego efektu.
Ale a to nie lepiej zrobić dla pancerza? A ile daje pancerza ten? To co ja ci mówiłem dzisiaj. Hełm.
Skórzany?
Ze skóry tego. Trolla.
A, 6 daje ty. No na stać na 3.
No, właśnie to mówiłem. No, to właśnie o tym mówiłem.
Kurwa, pancerz 6, a to nasz wionek ile ma? 1. Dobra, to robię nam po...
No.
Każdy będzie nas miał po jednym tym kapturku. Raz, dwa,
No i mówiłem, że ten kapturek dobry, widzisz?
trzy. Opowiadaj, jak wyglądam, jaki złodziej, patrz.
O kur... Nie dawaj mi go. Znowu wpadłem do ognia.
Dobra, ciul.
Nie no, żartuję.
Zobacz, coś chłopaki jeszcze dla was będę miał. Tylko wziąć skóry jelenia.
No dobra, lepiej nie zrobię tego.
Chodźcie do mnie. Stypa. Dla siebie.
Idę cię.
Co ty mi dałeś? Mam to ubrać, czy co to jest?
A ja też coś dostałem? O ja, sztos.
Ubrać, tak?
Ta.
Ta.
No i zajebiście.
Uuu.
Teraz się można bić, bo to daje, pancerze daje chyba 8.
Ta.
Ta, a to pierwsze dawało 1. <laughs>
I zobacz, ile nie grałeś, a teraz się przyłożyłeś 2 dni i jesteś tak daleko od Kuby, chłopie. To jest niemożliwe.
No jeden dzień.
Co?
Dwa dni.
No jeden dzień, no tak, faktycznie. No ale kilofon ogarnął wczoraj ze mną, nie? Na dobrą sprawę.
No ta, no, Stypa trochę nadrobił.
Chodź zobacz, jak ci się ten...
Ile?
Ej, bardzo ładnie zaczyna się. No. Fajnie to wygląda.
A coś tu się wydarzyło?
No
No zobacz na górę, stary, jakie schody zmieniłem.
Co tu się zmieniło?
I ten dach, który tu jest, nad tymi, to potem możesz to rozwalić, nie?
No wiem, właśnie nad łóżkami, nie?
Mhm.
Co ja mam robić?
Idziemy się napisać.
O!
Idzie się do tych krypt, czy co?
Tylko idę sobie naprawić wszystko.
Ta, na proste, jedzonko jest. A teraz...
Ej, właśnie, ja jedzonka żadnego nie mam.
I teraz jest problem, bo w kuźni można tylko naprawiać ten topór i tą zbroję, co mamy, nie? Więc ten warsztat ewentualnie to tak dużo, dużo nam nie daje. A ja mogę teraz mogę bić brzozę, chłopieku, tym kilofem.
Ciało.
Przy tym, no i chłopie, szlachetne drewno będzie skreciało.
Zamknę mu drzwi. Bramę w sensie.
No, bo przeciąg będzie, nie?
Ta, zawieje go i chory będzie.
Dzięki, chłopaki, że myślicie o mnie.
26 damage daje to. O lol.
Dobra, znowu ty się stopiesz o coś?
Co?
Nie ty. Tylko ten szarzełek.
O kurde, ale odblokowałem rzeczy.
Ty, na hita szarzełek leci.
Ale odblokowałem rzeczy.
Jakie?
Wow, wow, wow.
Co?
Szarzeł, szarzeł po twojej lewej.
Jak będziecie mieć chwilę, to sobie... Na strzała, stary, tego leci, ty.
No mówię.
Jakbyśmy mieć chwilę, to co?
Właśnie stypa zbieraj sobie brzozę, bo z tego byś od cholery, stary, tego. Bo jest szlachetne to jest brzoza, a twarde to jest ten. To jest w czarnym lesie. Zobacz, ile ci nowych tych otworzy.
Tak.
Łuk kompozytowy, czy taki lepszy łuk.
Wow! Kufel, o, kufel!
Portal.
Chłodnica? Taka do auta, czy?
Właśnie nie wiesz.
Chłodnica...
Gus.
Ty, ile rzeczy?
No, dobra, chodź tu. Tu idziemy, w tym kierunku. Ty już tu nie byłeś, nie?
Nie no, byliśmy tu chyba, nie?
Ale w środku byłeś?
Czy nie? Aha, tu to nie.
To dawaj.
Co za wyprawy?
Jezu, co tu się dzieje?
Wejdź, kliknij.
Wejdź?
Ta.
Uuu. Wow.
To są takie właśnie dungeoniki lekkie. Idziemy w lewo najpierw.
Czekaj.
Tarcza.
Muszę się usiąść, bo już mnie plecy bolą. Jakoś inaczej muszę. O! Dobra.
Chodzimy. Na razie spokój. Ołtarz. O! Jest starzec kolejny. A ten sam cały czas. Nie, czy myśl.
To jest ten sam. Stypa niech se weźmie ten.
Kliknij tu.
Napisz lokalizację, tak?
Tak.
Tak.
Starzec.
To jest kolejny boss. Ej, to jest my tu byliśmy. Dobra, mówię, czemu to jest tak pusto tej?
Aha.
Chodź, wychodzimy stąd.
<laughs> Przepraszam, stypa.
Nic się nie stało.
Troszeczkę idzie z lodem, co?
A, to...
To już swoją drogą. <laughs>
A widziałeś górę, jak zrobiłem? Tylko tam trzeba na górze jeszcze zrobić, ogarnąć, żeby... Trzeba porobić te podpory, a ja nie ogarniam, jak je się robi. Tak, żeby trzymały.
Dobra, zanim zaczniemy jeszcze, to coś wam zrobię.
Co? O.
Dla każdego.
Coś dobrego.
Proszę bardzo. Stypka.
Co się dzieje?
Proszę bardzo, dla ciebie. Ci zajmą.
Wziąłem przez przypadek. 4 królewskie dżemy dostałem. Wow. 40 kondycji, 2 na 20 minut.
No, to jest ulepszenie maliny i jagody. Naraz.
A mam jeszcze sporo tego, nie można robić.
Właśnie dopiero co wziąłem. Zużyłem na to dużo to jagód, ale no. Co się przyda na przykład.
A nie ma, aha, nie ma już jagód, no i dobra.
Nie, bo ja mam.
Ja mogę dać jagody, ja mam 3.
Dołóż do jedzonka.
I maliny też mogę dać. Mam 35, a jak mam ten dżem, to po chuj mi.
Ja mam 41 malin.
To ja tam dołóż troszeczkę.
Ty, no na mojej ładnie jest tu, teraz. Idziemy zobaczyć, tylko jeszcze trzeba dokończyć to oczywiście górę, nie?
Uuu, tu jeszcze schody.
To się zrobi.
O mamale.
To zrobi się u góry.
Jak to chyba każdy swój pokój będzie miał.
U góry zrobi się sypialnię, mi się wydaje.
Panowie, naszego domu już nie widać.
A. Puh.
Ginę.